Czy insulina wpływa na to, że tyjemy? To jest bardzo ciekawe pytanie. Odpowiem od razu nie. Na to, że tyjemy, wpływa tylko proficyt kaloryczny. Nie ma żadnego znaczenia insulina czy jakieś tam inne rzeczy. Ma tylko jedno znaczenie. Proficyt kaloryczny. Jeżeli mamy proficyt kaloryczny, czyli mamy nadwyżkę kaloryczną od swojej przemiany ogólnej materii, to znaczy, że tyjemy. A co to jest wtedy insulina? Insulina, moi drodzy, to jest bardzo potrzebny hormon. Kiedy na przykład zjedliśmy jakiś posiłek, glukoza nam idzie do góry. Prawda? Prawda. Co robi insulina? Trzustka wydziela insulinę, żeby tą glukozę opuścić i żeby wyregulować poziom glukozy we krwi. Insulina jest bardzo potrzebnym hormonem, który pomaga wregulować glukozę we krwi. I czy powoduje przejedania? Nie. Insulina nie powoduje przejedania, nie jest to nigdzie potwierdzone. Ale proszę poczekać, proszę poczekać, ale przecież przez insulinę stopuje się spalanie tłuszczu. No moi drodzy, biochemicznie to jest tak, ponieważ kiedy zjedliśmy posiłek, to spalanie tłuszczu, beta-oksydacja nam się stopuje. Dlaczego? Ponieważ organizm musi spalić żywność. No bo nie ma sensu spalać dalej tłuszcz, jeżeli mamy żywność we krwi, w jelitach, w żołądku, trzeba spalić tą żywność, zaczyna się glikoliza i dopiero później, po godzinie, po dwóch, zaczyna się beta-oksydacja, rozkładanie tłuszczu, triglicerydów i wtedy nam się to wszystko równuje. Wtedy organizm spala połowę, powiedzmy tak prostym językiem, połowę z węglowodanów, połowę z tłuszczów. I tak stopuje nam się spalanie tłuszczu, ale czy ma to znaczenie, że stopuje nam się spalanie tłuszczu w ogólnym znaczeniu? Oczywiście, że nie, bo w ogólnym znaczeniu, moi drodzy, ma znaczenie, ile zjedliśmy kalorii. Jeżeli wyjdzie tak, na przykład jedliśmy 5 posiłków dziennie, tak? Mamy wydzielenie insuliny 5 razy dziennie. 5 razy dziennie nam się zastopowało spalanie tłuszczu, tak? No logicznie, że tak. Ale jeżeli wychodzi z tego, że dziennie zjedliśmy minus kaloryczny, czyli deficyt, czyli zjedliśmy za mało kalorii, to i tak nam się ten tłuszcz spali i to się wszystko sumuje. Więc nie ma znaczenia, czy idzie insulina do góry, czy nie. Ma znaczenie, ile jemy kalorii dziennie. Jemy mniej, chudniemy. Jemy więcej, tyjemy. Proste, proste. Do widzenia.